Rozdział czwarty. Dociekliwy ksiądz. Słońce zachodziło majestatycznie nad wiejską okolicą w Chile. Dziewięcioletni chłopiec przyglądał się wspaniałemu widokowi. Ten zachód słońca był jak dzieło sztuki, piękny obraz namalowany przez genialnego artystę. Jednak obraz ten był prawdziwy, a kolory żywe i zmieniające się. Piękno tego wieczoru było nadnaturalne, jakby zapraszało do rozmyślania i nabożeństwa. Nie zastanawiając się nad tym, co robi, chłopiec klęknął i trwał tak na kolanach, aż ogniste barwy roztopiły się w szarości zmierzchu. Oczyma wyobraźni przeniósł się do ogromnej świątyni pełnej mnóstwa ludzi. Wyobraził sobie, że jest dorosły i jako kapłan w bogato haftowanym ornacie celebruje mszę świętą. Sixto nie pamiętał, kiedy po raz pierwszy poczuł powołanie, by zostać księdzem. Jednak tamtego wieczoru, gdy klęczał na zboczu wzgórza, głęboko w jego serce zapadło przekonanie, że został powołany, by stać się sługą Bożym. W porze kolacji Sixto usiadł do stołu w pobliżu pieca, którego ciepło łagodziło chłód zimowego powietrza. Zwracając się do dwóch kobiet, które siedziały wraz z nim przy stole, powiedział: Chcę zostać księdzem i proszę was, żebyście mi pomogły dostać się do seminarium duchownego. Chwała Najświętszej Panience! Zawołała babcia i przeżegnała się dwukrotnie. Sixto wychował się we wspaniałej chrześcijańskiej rodzinie, którą prócz niego tworzyły jego matka i babka. Obie były gorliwymi katoliczkami. Nigdy nie opuszczały mszy z żadnego powodu. Dzięki nim Sixto został ministrantem w parafii i usługiwał proboszczowi podczas niedzielnych mszy. Chłopiec był zafascynowany religijnym mistycyzmem. Był spokojny i posłuszny, a sposób, w jaki się zachowywał, przypominał zachowanie mistyków. Wszyscy, którzy go znali, lubili go i byli pewni, że Bóg zaplanował dla niego przyszłość związaną z religią. Dzięki protekcji proboszcza Sixto wstąpił do jezuickiego seminarium. Gdy miał dwadzieścia dwa lata, otrzymał święcenia kapłańskie i został wysłany na praktykę w rodzinnej parafii.
Podczas studiów w seminarium duchownym Sixto nauczył się analitycznego myślenia. Pokochał teologię. Dzięki niej zdobywał argumenty do obrony katolickich dogmatów, które wyznawał zdecydowanie i z przekonaniem. Jednak podczas studiów teologicznych zaczęły go trapić wątpliwości. Miłował Maryję Dziewicę i uważał ją nie tylko za świętą, ale także za pośredniczkę między Bogiem a ludźmi. Nie tylko rozumem, ale i sercem trzymał się tego dogmatu. Tak więc wstrząsnęło nim stwierdzenie, które przeczytał w Biblii, iż jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi. Uznał, że albo coś nie jest w porządku z Pismem Świętym, albo z dogmatem. Sixto postanowił na razie o tym nie myśleć. Obawiał się, że wątpliwości osłabią jego miłość do Boga. Zatem wbrew swojemu analitycznemu usposobieniu postanowił podporządkować się doktrynie i zignorować wyraźną sprzeczność. Przyjął tradycję potwierdzoną przez Kościół powszechny, choć taka postawa nie była zgodna z jego osobowością. Czyniąc to, czuł, że coś w nim pękło. Po pewnym czasie wątpliwości znowu zaczęły się odzywać. Był świadomy coraz większej liczby sprzeczności między Biblią a kościelną tradycją, więc uznał, że nie może pozostać szczerym w wierze, nadal te sprzeczności ignorując. Zadawał sobie pytania. Czy racja jest po stronie Słowa Bożego, czy po stronie Kościoła? Czy Biblia daje Kościołowi prawo do zmieniania zawartych w niej nauk? Te pytania skłoniły Sixta do głębszego badania Pisma Świętego. Gdy przystąpił do jego studiowania, zamierzał przede wszystkim dowiedzieć się, dlaczego powinien wierzyć, że Biblia jest Słowem Bożym. Odkrył więc stanowcze stwierdzenie apostoła Pawła. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Drugi list do Tymoteusza, rozdział trzeci. Mówiąc, iż całe Pismo przez Boga jest natchnione, apostoł oświadczył, że choć pisarze Biblii byli ludźmi, to jednak przesłanie, które przekazali, pochodzi od Pana. Apostoł Piotr napisał: Albowiem proroctwo nie przychodziło nigdy z woli ludzkiej, lecz wypowiadali je ludzie Boży, natchnieni Duchem Świętym. Drugi list Piotra, rozdział pierwszy. Sixto czuł, że grzeszy, kwestionując wiarygodność swojej religii. Całe noce spędzał na rozmyślaniach i modlitwie, prosząc Najświętszą Panienkę o przebaczenie jego zwątpienia w dogmat o niej.
Często pościł i regularnie odbywał pokutę, sądząc, że jego zwątpienie jest jedynie przemijającą pokusą, która z czasem zniknie. Jednak jego umysł był jak wzbierający wulkan, gotowy wybuchnąć. Pięć lat po objęciu parafii przez Sixta dwa wydarzenia wstrząsnęły jego życiem. Po pierwsze poznał Annę, wierną młodą katoliczkę. Ich rozmowy dotyczyły tematów religijnych i osobistej pobożności. Z czasem młody ksiądz zaczął się zwierzać ze swoich teologicznych wątpliwości. Serce mówiło mu, że może jej zaufać. Pewnego dnia zapytał ją głosem drżącym z emocji. Czy wierzysz, że Biblia jest Słowem Bożym? Oczywiście, odpowiedziała. Jak mogłabym w to wątpić? A czy wierzysz, że autorytet Biblii stoi ponad wszelkim urzędem nauczycielskim Kościoła? Bez wątpienia. A czy możliwe jest, że z upływem czasu niektóre nauki i części Pisma Świętego straciły ważność i Kościół musi w ich miejsce ustanowić własne nauki? Anna wzruszyła ramionami. Nie wiedziała, jak odpowiedzieć na to pytanie, ale zaczęła się martwić o swojego proboszcza. Niepokoiły ją jego wątpliwości co do zasadniczych dogmatów katolickiej wiary. Jednak zgodziła się studiować wraz z nim Biblię. Gdy zaczęli studiować Słowo Boże, znajdowali coraz więcej wersetów, które zamiast wyjaśniać wątpliwości księdza, jeszcze je mnożyły. Prorok Izajasz napisał: Trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty. Tak więc autorytet Słowa Bożego jest ponadczasowy. Zaś apostoł Paweł oświadczył, że Jezus, Bóg objawiony w ciele, jest wczoraj i dziś ten sam i na wieki. List do Hebrajczyków, rozdział trzynasty. Zatem, skoro Bóg jest wieczny, a Jego słowo niezmienne, co począć ze stwierdzeniem apostoła Pawła, że Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludzkością? Kiedy to stwierdzenie przestało być prawdą? Kiedy dziewica Maryja zaczęła się wstawiać u Boga za ludźmi? Jednak najbardziej dręczyło Sixta nie to, czy dziewica Maryja jest pośredniczką między Bogiem a ludźmi. Najważniejsza była dla niego kwestia Pisma Świętego jako autorytatywnego Słowa Bożego. Zrozumiał, że sprawa pośrednictwa Marii jest tylko jednym z wielu wtórnych problemów wskazujących na coś znacznie poważniejszego. Skoro ludzie mogą zmieniać Słowo Boże, to co stoi na przeszkodzie przenikaniu błędów do zbioru dogmatów i wierzeń religijnych? Pewnej niedzieli Sixto podzielił się swoimi wątpliwościami z parafianami podczas mszy. Wkrótce otrzymał wezwanie do stawienia się przed biskupem.
Nie wolno księdzu w ten sposób wprowadzać zamieszania w parafii, grzmiał dostojnik. Ludzie przychodzą na mszę po duchowy pokarm, a nie po to, by zasiewać im w umysłach niepokój i wątpliwości. Ale moje wątpliwości dotyczą nie tylko mnie, zaprotestował Sixto. To, czego uczymy, wprost sprzeciwia się Biblii. Przecież chrześcijanie powinni rozumieć te sprawy. Zapanowała grobowa cisza, a biskup tylko przyglądał się badawczo młodemu księdzu, który nie mógł wierzyć w to, co usłyszał. Jak mogę być szczery w wierze i jednocześnie tłumić moje wewnętrzne przekonania? Zapytał młody proboszcz, przerywając milczenie. Sixto czuł się jak dziecko przyłapane na psocie. To nie są przekonania, proszę księdza, powiedział biskup. To są jakieś wątpliwości, pokusy, brak zaufania do dogmatów Kościoła. Damy księdzu sześć miesięcy na zastanowienie. Spędzi ksiądz ten czas na poście, pokucie i modlitwie. Pozostanie ksiądz w odosobnieniu i nie będzie sprawował posługi kapłańskiej. Sixto przez sześć miesięcy przebywał w klasztorze, gdzie modlił się i studiował Pismo Święte. W tym czasie nastąpiło drugie wydarzenie, które zmieniło jego życie. Sixto przeczytał książkę Marcina Lutra o wierze. Publikację tę podarował mu pewien luterański pastor, który wraz z nim służył jako kapelan w chilijskiej armii. Lektura tej pozycji książkowej i osobiste studium Biblii przekonały Sixta, że sakrament pokuty nie powinien być praktykowany przez chrześcijan. Zbawienia nie uzyskuje się przez uczynki. Można je otrzymać wyłącznie z łaski Bożej. Apostoł Paweł wyraźnie o tym napisał. Łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. List do Efezjan, rozdział drugi. Czemu zatem miała służyć pokuta? Dlaczego Kościół uczył czegoś, czego nie uczy Biblia? Te pytania kierowały księdza znowu do kwestii autorytetu Słowa Bożego. Sixto starał się znaleźć dowód natchnienia Biblii poza stwierdzeniami samych autorów ksiąg biblijnych. Duch Święty doprowadził go do trzech wniosków. Po pierwsze, Pismo Święte powstawało na przestrzeni jakichś piętnastu stuleci. Mojżesz, autor pierwszych ksiąg Starego Testamentu, nie znał Jana, autora ostatniej księgi Nowego Testamentu. Prorok Ozeasz nie znał Ezdrasza, ewangelista Mateusz, proroka Izajasza, a ewangelista Łukasz, proroka Jeremiasza. Jednak wszyscy ci ludzie spisali w gruncie rzeczy to samo przesłanie. Mogłoby się wydawać, jakby jednego dnia czterdziestu pisarzy umówiło się, co napisze każdy z nich, aby cała księga tworzyła nierozerwalną jedność tematu i przesłania.
Ta jedność stanowi dowód, że boski umysł działał przez wszystkich pisarzy Biblii, inspirując ich do zapisania Bożego przesłania do ludzkości. Po drugie, dokładność, z jaką spełniły się proroctwa biblijne, świadczy o natchnieniu Słowa Bożego. Biblia zawiera wiele proroctw, których Sixto nie rozumiał, takich jak proroctwa Księgi Daniela i Apokalipsy. Jednak spełnienie innych proroctw Pisma Świętego potwierdziło jego wiarę w natchnienie Biblii. Po trzecie, Sixto wiele słyszał o przekształcającej mocy Słowa Bożego w doświadczeniu wielu ludzi. Te przykłady były dla niego dowodem boskiego charakteru Pisma Świętego. On także zaczął odczuwać pokój, gdy studiował Biblię. Wydawało mu się, że Bóg przemawia do niego przez słowa tej księgi. Synu, pozwól mi poprowadzić cię ścieżkami życia. Pozwól mi wieść cię drogą sprawiedliwości. Półroczny pobyt w odosobnieniu dłużył się pobożnemu księdzu. Dni i noce upływały na wewnętrznych zmaganiach. Zawsze ufał naukom ojców Kościoła, ale oto teraz, gdy został kapłanem, im więcej studiował Biblię, tym mniej ufał Kościołowi powszechnemu i jego nauczaniu. Wiedział jednak, że nie może sprzeciwiać się autorytetowi Pisma Świętego ani zaprzestać jego studiowania. Pewnego dnia, gdy studiował Dzieje Apostolskie, natrafił na werset, w którym Łukasz porównał postawę Berejczyków z postawą mieszkańców Tesaloniki. Otóż Berejczycy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Przyjęli oni bowiem z całą gotowością słowo i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Księga Dziejów Apostolskich, rozdział siedemnasty. Ewangelista Łukasz stwierdził, że Berejczycy byli szlachetniejszego usposobienia, co w języku oryginału zostało wyrażone greckim słowem eugenesteros. Słowo to oznacza bystry i inteligentny umysł, który nie daje się oszukać. Berejczycy byli zatem szlachetniejszego usposobienia w dwojaki sposób. Po pierwsze, przyjęli słowo, a następnie badali je. Analizowali otrzymane przesłanie, by przekonać się, czy to, co głosi Paweł, jest prawdą. Chrześcijanie w Berei pragnęli zrozumieć wolę Bożą. Nie przyjmowali bezkrytycznie tego, co im mówili ludzie, nawet szanowane autorytety religijne jak apostoł Paweł. Pragnęli osobiście przekonać się, czy to, czego zostali nauczeni, naprawdę znajduje potwierdzenie w Piśmie Świętym. Dlatego zapisali się w historii jako ludzie szlachetniejszego usposobienia.
Ten werset wlał otuchę w serce Sixta, gdyż uświadomił mu, że wbrew zarzutowi biskupa nie był on chwiejny, wątpiący czy małowierny. Sixto zrozumiał, że biblijna pochwała dla ludzi szlachetniejszego usposobienia dotyczy właśnie tych, którzy pragną się dowiedzieć, czy tak się rzeczy mają. Gdy miesiące odosobnienia dobiegły końca, Sixto już nie czuł się rozdarty wątpliwościami. Wiedział, co powinien zrobić. Ponownie stawił się przed biskupem. Mam nadzieję, że ten czas zastanowienia wystarczył księdzu, by pozbyć się wątpliwości, powiedział dostojnik surowym tonem. Sixto nie zamierzał być niegrzeczny. Pomimo wszystko nadal szanował Kościół i jego hierarchów. Dlatego, choć mówił stanowczo, jego głos brzmiał łagodnie. Doszedłem do wniosku, że jeśli chcę być wierny Bogu, Kościołowi i samemu sobie, nie mogę dłużej być katolickim księdzem. Jestem gotowy złożyć kapłańskie obowiązki ze wszystkimi konsekwencjami, jakie pociąga za sobą ta decyzja. Biskup nie był w stanie ukryć gniewu. Czy to jest księdza ostateczna decyzja? Zapytał. Tak, ekscelencjo. Nie potrzebuję więcej czasu na zastanowienie. Już podjąłem decyzję. Wydawało się, że tą krótką rozmową Sixto przekreślił wszystkie swoje marzenia. Młody ksiądz wiedział, co go teraz czeka. Jego życie nie miało być łatwe od tej pory. Jak ma o tym powiedzieć swojej matce i babce? Co ze sobą pocznie, skoro zawsze wiedział, że będzie księdzem? Kapłaństwo było jego powołaniem, jego duszą, jedynym celem życia. Materialnych trudności nawet nie brał pod uwagę. Nie zastanawiał się, jak będzie zarabiał na życie. Martwił się bardziej o to, co zrobić ze swoim życiem wewnętrznym. Choć rozum mówił mu, że podjął właściwą decyzję, trudno było do tego przekonać serce. Jednak opuszczając klasztorną celę, zabrał ze sobą trzy rzeczy: Biblię, książkę Lutra i głębokie przekonanie, że nawet jeśli przyjdzie mu cierpieć, jego powołaniem jest odkrywać prawdy Słowa Bożego. Postanowił dalej studiować Pismo Święte. Był pewien, że Duch Boży poprowadzi go ku prawdzie, a prawda wreszcie go wyzwoli. Anna nie przestała myśleć o niepokojach i wątpliwościach swego proboszcza. Gdy nagle zniknął z parafii, pytała o niego i dowiedziała się, że został odsunięty od posługi kapłańskiej i skierowany do klasztoru franciszkańskiego, aby przemyślał swoją postawę.
W ciągu kolejnych miesięcy nie wiedziała, co się z nim dzieje, ale nie zapomniała o nim. Każdego dnia w porze wieczornej mszy modliła się za młodego księdza. Wiedziała, że przeżywa trudne duchowe zmagania. Wiedziała, że on jest szczerym człowiekiem i że dręczące go wątpliwości są wynikiem właśnie jego szczerości i uczciwości. Z czasem Anna zaczęła się obawiać, że nigdy więcej nie zobaczy Sixta. I wtedy pewnego chłodnego lipcowego poranka, wracając z piekarni, ujrzała go. Nie mogła uwierzyć własnym oczom. Sixto nie miał sutanny. Miał na sobie niebieskie dżinsy i flanelową koszulę w kratkę. Przywitali się krótko, a potem Anna zapytała. Co się stało? No cóż, wróciłem. Ale inny. Co się z tobą stało? To prawda. Sixto był innym człowiekiem. Przytłoczony licznymi zmartwieniami, nie był już tym ufnym, młodym człowiekiem, pewnym siebie i pełnym nadziei na przyszłość. Jednak nadal cenił Biblię. Więc gdy wymienili nowiny, umówili się na wspólne studium Pisma Świętego. Spotkali się po południu w domu Anny. Anna nie przestawała zadawać pytania. Odpowiadając, Sixto otwierał Biblię i czytał jeden fragment za drugim. Posłuchaj, co napisał Dawid, powiedział. Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim. Księga Psalmów, rozdział sto dziewiętnasty. Słowo Boże jest światłością. Gdzie zaś jest światłość, tam nie może być wątpliwości. Wszystko powinno być jasne. Ta jasność jest tylko w Piśmie Świętym. Od dawna czytam Biblię, ale jej nie rozumiem, odpowiedziała Anna. To dlatego, że próbujesz ją zrozumieć sama. Ludzie potrzebują pomocy w tej kwestii jak ten etiopski dostojnik, do którego Bóg posłał diakona Filipa. Łukasz napisał, że ten pobożny pielgrzym, wracając z Jerozolimy do swojej ojczyzny, czytał Biblię i pragnął ją zrozumieć. A gdy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czytał proroka Izajasza i rzekł: czy rozumiesz to, co czytasz? Ten zaś powiedział: jakżebym mógł, jeśli mnie nikt nie pouczył? Księga Dziejów Apostolskich, rozdział ósmy. Czy to znaczy, że powinniśmy razem studiować Pismo Święte? Czy pomożesz mi je zrozumieć? Oczywiście, postaram się, odpowiedział Sixto. Jeśli będziemy szczerze szukać prawdy, Bóg pomoże nam ją znaleźć. Posłuchaj, co napisał apostoł Paweł. Głosimy to nie w uczonych słowach ludzkiej mądrości, lecz w słowach, których naucza Duch, przykładając do duchowych rzeczy duchową miarę. Ale człowiek zmysłowy nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem i nie może ich poznać, gdyż należy je duchowo rozsądzać. Pierwszy list do Koryntian, rozdział drugi.
Od tego dnia Anna i Sixto spotykali się dwa razy w tygodniu, by studiować Biblię. Czas mijał, a oni niepostrzeżenie zakochali się w sobie nawzajem. Pewnego dnia Sixto spojrzał głęboko w oczy Any i dotykając jej ręki swoją drżącą dłonią powiedział: Anito, kocham cię. Myślę, że zakochałem się w tobie od początku, gdy jeszcze byłem księdzem. Wtedy było to dla mnie zakazane uczucie, ale teraz chcę, żebyś wiedziała, że cię kocham. Oczy Any napełniły się łzami. Jej serce także wzbierało uczuciem, ale starała się je stłumić. Myślała, że to tylko dziewczęce marzenie, nieosiągalne w rzeczywistości. Sixto czekał na jakąś odpowiedź. Ale są chwile, gdy nic nie trzeba mówić. Oczy Any mówiły wszystko. Po dwóch latach pobrali się. Minęło osiemnaście lat, podczas których Bóg prowadził Sixta i Anę w odkrywaniu wielu biblijnych prawd. Pobłogosławił ich także dwoma wspaniałymi synami i materialnym dostatkiem. Mieli wszelkie powody, by czuć się szczęśliwi, z jednym wyjątkiem. Z biegiem czasu Sixto popadł w duchową rozterkę. Dokuczała mu bezsenność, a za dnia był gburowaty wobec żony i synów. Nikt, nawet on sam, nie rozumiał, co się z nim działo. Sixto był pewny, że Bóg ma w świecie swój lud. Studiując Apokalipsę Jana, znalazł w niej takie słowa. Zawrzał smok gniewem na niewiastę i odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa, które strzeże przykazań Bożych i trwa przy świadectwie o Jezusie. Księga Apokalipsy, rozdział dwunasty. Ten werset mocno go intrygował. Wiedział już, że kobieta jest symbolem prawdziwego Kościoła Bożego. Doszedł więc do wniosku, że potomstwo tej kobiety musi istnieć także w naszych czasach. Muszą gdzieś na świecie być ci, którzy są resztą potomstwa niewiasty. Prawdziwy Boży Kościół nie zniknął zupełnie z powierzchni ziemi. Gdy Sixto doszedł do wniosku, że prawdziwy Kościół Boży musi gdzieś istnieć, postanowił, że musi ten Kościół odnaleźć. Ale skąd miał wiedzieć, że to właśnie ten Kościół? Według Księgi Apokalipsy, rozdział czternasty, wers dwunasty, Kościół nazwany resztą potomstwa prawdziwego Kościoła wczesnochrześcijańskiego, Kościoła założonego przez Chrystusa, ma dwie szczególne cechy. Jego wyznawcy wierzą w Jezusa i zachowują przykazania Boże. Studiując dalej Pismo Święte, Sixto odkrył przykazania Boże w dwudziestym rozdziale Księgi Wyjścia. Wtedy zadał sobie pytanie: czy te przykazania nie są jedynie reliktem przeszłości? Czy Jezus nie unieważnił ich, gdy umarł na Golgocie?
Tocząc duchowe zmagania, Sixto coraz bardziej tracił wewnętrzną równowagę. Sprzeczne myśli wytrącały z równowagi nie tylko jego umysł, ale także emocje, a to nieuchronnie wpływało na jego relacje z ludźmi, zwłaszcza z rodziną i przyjaciółmi. Nie był w stanie należycie pracować, wskutek czego zaczął popadać w finansowe kłopoty. Pewnego wieczoru Anna postanowiła z nim porozmawiać poważnie. Musimy znaleźć jakiś kierunek w życiu, powiedziała. Nie możemy dalej tak żyć jak teraz. Nie jesteś zadowolona? Zapytał Sixto z sarkazmem. Dobrze wiesz, o czym mówię. Byliśmy szczęśliwi przez osiemnaście lat. Przez cały ten czas stałam przy tobie na dobre i na złe. Ale ostatnio trudno z tobą wytrzymać. Jesteś nerwowy i opryskliwy, a co gorsza, lekceważysz swoje obowiązki głowy rodziny. Sixto wiedział, że jego żona ma rację. Nie miał siły uporać się ze swoimi rozterkami, które zupełnie odbierały mu energię do życia. Jednak to właśnie w tych rozpaczliwych okolicznościach wreszcie znalazł to, czego szukał. Pewnego wrześniowego wieczoru przeglądał kanały w telewizji, szukając czegoś wartościowego do obejrzenia. Jedna ze stacji nadawała relację ze spotkania ewangelizacyjnego odbywającego się w La Paz, stolicy Boliwii. Przesłanie przykuło jego uwagę. Tamtego tygodnia wygłaszałem kazania ewangelizacyjne na podstawie Księgi Jonasza. Ten prorok przeżywał głębokie duchowe konflikty. Miotały nim sprzeczne uczucia tak, iż nie był w stanie zachować spokoju. Gdy odmówił ogłoszenia Bożej przestrogi mieszkańcom Niniwy, Wszechmogący dopuścił do tego, iż Jonasz otarł się o śmierć w głębinach morza i dzięki temu zrozumiał, że u Pana jest wybawienie. Księga Jonasza, rozdział drugi. Pod koniec wykładu skierowałem do słuchaczy wezwanie. Nieważne, kim jesteś. Być może jesteś przywódcą religijnym, zmagającym się z decyzją całkowitego poddania się Jezusowi. Być może udajesz człowieka religijnego, ale nie znasz Chrystusa. Religia nie zmieni twojego serca. Tylko Zbawiciel może to uczynić. A gdy On to uczyni, zmieni także twoje życie. Dzisiaj zapraszam cię, byś przyjął Jezusa. Porzuć swoje dotychczasowe poglądy, swoją intelektualną dumę, swoje dyplomy naukowe i przyjdź do Chrystusa jak małe dziecko. Powierz Mu swoje rozterki, troski i zagubienie. Niech On wleje pokój w twoje serce. Sixto był przejęty tym, co usłyszał. Wydawało mu się, jakbym mówił właśnie o nim. Pomyślał, że być może udręka, którą znosi, jest spowodowana tym, że zbytnio zaufał sile swojego umysłu, swoim analitycznym zdolnościom. Tego wieczoru zrozumiał, że musi przyjść do Jezusa jak ufne dziecko. Pod wpływem tej świadomości padł na kolana i zaczął prosić Zbawiciela o ratunek.
Gdy Sixto skończył się modlić tego wieczoru, czuł łaskę Bożą w swoim sercu. Od tej chwili wiele zmieniło się w jego życiu na lepsze. Byłem w La Serena, chilijskim mieście na brzegu Pacyfiku. Około dwóch tysięcy ludzi przyszło, by słuchać Słowa Bożego. Tuż przed rozpoczęciem wykładu biblijnego ktoś opowiedział mi historię byłego katolickiego księdza, który niedawno przyjął chrzest przez zanurzenie zgodnie z biblijnym nakazem. Wraz z żoną wyszedł na podium i przedstawił poruszające świadectwo wiary. Następnie wywołano mnie, bym go poznał. Przywitaliśmy się serdecznie. Ten człowiek był kolejnym dowodem działania Bożej miłości. To był Sixto.